Siemanko ludziska i witam was bardzo serdecznie z tej strony Gracek kropka p l. Dzisiaj sobie zagramy tak spokojnie i tak fajniuśko w Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Odcinek trzeci. Powrót do korzeni. No dobra, no to lecim. Jesteśmy na jakieś... Wow! O kuźwa! Damn!
Mój most się zawalił.
Dasz radę się wydostać?
Postaram się. A tak w ogóle to nic mi nie jest. No to ja.
No jazda, lecim po błocie.
Okej.
Okej, co my tutaj? Wciśnij L jeden, żeby rzucić linę. Alright. No to... Au. Chyba będę musiał... Dokładnie. A, dobrze zrobiłem. Raz. Dwa.
Jesteś tam jeszcze?
I udało się.
Tak, nie uciekłam.
Super. Chciałam się upewnić. Chodź, podaj rękę.
Dzięki, nie trzeba.
Okej.
Okej.
Mam prowadzić?
Nie.
To nie problem.
A jednak lubię mieć kontrolę.
Okej.
No dobra. To sobie pojeździmy.
A, spróbujmy nacieszyć się chwilą spokoju.
Mam głupie pytanie.
No to się nacieszyłam.
Skąd wiesz, że kieł wciąż tam jest?
Inaczej na pewno trafiłby do jakiegoś muzeum, prawda? No i nie widziałam żadnej hojsalskiej wystawy.
Nie słyszałam wcześniej o Hojsalach.
Tak. W zasadzie to wina ich ostatniego króla. Był młody, lekkomyślny, obnosił się z bogactwa. Zbudował nową stolicę i zabrał tam kieł. A później ściągnął sobie na kark Persów.
I nas też.
I nas też.
A, tak możemy. A patrz. A nie widziałem tej ścieżki. Dobra. To sobie jeździmy po dżungli. Powiem wam szczerze, że już w Uncharted grałem.
Ej, patrz!
Pierwszą, drugą, trzecią część już, o Jezu, dziesięć lat temu może.
Narada flamingo.
I powiem wam szczerze, że najbardziej to mi druga i trzecia się podobała, a jedynka jakoś... A, tak sobie.
Dobra. Mm, można tak?
Widzisz jakiś przejazd?
Szukam.
Chyba tutaj jest przejazd.
Uuu, <laughs> orzeźwiające.
Uuu.
Dzięki! Mogłaś mnie ostrzec.
Rany, jak ty marudzisz. To co? Miło spędzać czas na dworze, nie? Z dala od miasta.
Jest ciszej. Często tu wracasz?
Nie, niespecjalnie.
Ej, zwolnij, patrz na drogę.
No proszę. Hojsalskie ruiny.
Dobra, wysiadamy.
Przejedziemy przez tę bramę?
Sprawdzę.
Chyba nie.
Pradawne stolice.
Co my tu mamy?
Halebidu i Belur.
Myślałam, że to Ganesia i Siwa.
Hmm, ktoś tu się jednak przykładał. Ganesia był strażnikiem Halebidu, tej młodszej z hojsalskich stolic. A Siwa był strażnikiem poprzedniej stolicy, Beluru.
Piękne rzeźbienia. Ale mur obronny to to nie jest.
Hmm, to kwatery rzeźbiarzy, sądząc po zdobieniach. Nadal jesteśmy na obrzeżach.
Nie wiedziałam, że znasz się na archeologii.
Właściwie nie ja, tylko mój ojciec. Jestem tylko złodziejką, pamiętasz? Ej, terenówka ma wyciągarkę?
Hmm. Na to wygląda.
Ach, super. To powinno załatwić tę bramę.
Tak ją po prostu rozwalisz?
Taki jest plan, chyba że masz dynamit.
Rób co chcesz.
Rozumiem, że nie.
Szkoda, że nie ma dynamitu. Fajnie by było. Dobra, to weźmiemy sobie linkę i ją sobie zaczepimy tutaj wokół tego czegoś tam.
Dobra, to załatwi sprawę.
Frazer, kryj się!
Wow!
Zasadzka!
Kłopoty!
Dzięki za cynk!
Wciśnij, aby przeładować. To już wiem. Dobra.
Okej, już czysto.
Lecimy dalej.
Dobra, o czym to my...
Miałaś rozwalić starożytną bramę.
A, faktycznie.
O!
Ej, załatwione.
No i zajebiście.
Co tak zamilkłaś?
Naprawdę.
Po prostu się dziwię.
Zobaczcie sobie grafikę, jak to wygląda.
Nie sądziłam, że tak lekko przyjdzie ci niszczenie indyjskich ruin.
Super, naprawdę. Ja jestem pod wrażeniem.
Sentymenty w tej branży. To szybka droga do śmierci.
W ogóle ta firma Naughty Dog robi tak Zajebiście, powiedzmy, e, w sensie graficznie, te małe takie na przykład rzeczy, nawet te liście, takie ala malutkie, to jest naprawdę normalnie szok, co mi robią tutaj i naprawdę kawał dobrej roboty i w ogóle sam się dziwię, że te gierki z Naughty Dog już kosztują tak, no już dobre, już jest ich tak długo, że gierki już się tam, nie wiem, mm, tanieją. To tak, to już wiem. Na przykład Wiedźmin trzy, to ja w ogóle sam się dziwię, że teraz w promocji na PlayStation on jest... Wiadomo dlaczego, że w promocji jest, bo serial nowy wyszedł i jest na niego
Wow, co? To tylko duże latające gryzonie.
To nie są gryzonie!
promocja, ale wcześniej już była.
No właśnie, że tak.
Bliżej im do naczelnych i lemurów.
Teraz on kosztuje, nie wiem, chyba z piętnaście, u mnie tam kosztuje z piętnaście albo dziesięć euro ze wszystkimi dodatkami, a ja go kupiłem dwa lata temu albo rok temu, rok temu, sto dwadzieścia euro ze wszystkimi dodatkami.
Okej, jeszcze to sprawdzę. Dawaj, dawaj, dawaj! Jedź, jedź! Robota czeka. Cholera jasna. Myślałam, że ten rzęch ma napęd na cztery koła.
Ja tak samo. Dobra. Eee, co my robimy? Nie wiem, jakoś trzeba będzie to przejechać. O, udało się.
No i ładnie.
No i się udało. Super. Jeszcze. Woo.
Udało się.
Stój!
A w ogóle sami... Okej.
To Asav.
Hmm? Niezłe masz oko.
Kurde. Ściągnął tu cały batalion. W środku pewnie jest ich więcej.
Widać, że traktuje nas poważnie, mi to schlebia.
Musimy przejechać przez tę bramę.
Dobra, spokojnie.
No to przejedziemy.
Najpierw załatwmy tych tutaj.
Masz jakiś plan?
O, jasne.
Mamy? Czy nie mamy? Powiem wam szczerze, że nie mamy.
Raz się żyje.
Raz się żyje. Raz się żyje. No to co? Robimy to po cichutko? Czy na głośno? Spróbuję jakoś po cichutku, nie wiem. Można ich jakoś ten oznaczyć. Dobra. Tu jest jeden. O, jeszcze tu. Dobra, trzech sobie zaznaczyłem. Niestety już ja zapomniałem, że poziom w tej gierce dodałem jako niski, żeby przyjemnie się grało.
Dobra, raz, dwa, trzy. Pięciu już zaznaczyłem. I na pewno tu jest jeden. O kurczę, spadamy stąd. Szkoda, że nie mam tłumika. A może mam? Kurczę. Dobra, mam go.
Dzięki wielkie.
Wow, blisko było, co? Nie, na pewno nie. Nie teraz. Nie w tym momencie. Okej. Dobra, jednego załatwiliśmy. Teraz lecimy po drugiego. Ale problem mam taki, że tamten na górze może mnie zauważyć. Ale jakoś damy radę, co? Dobra, tylko niech on mi tutaj... Byłoby fajnie, jakby przyszedł. Idź, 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 idź. Dobra. Tam nie ma nikogo. Nie mogę go zaatakować, bo ktoś może mnie zauważyć z tamtej, z prawej strony i też z lewej. On musi do mnie przyjść i go jakoś tam załatwię. Dobra. Jeszcze widziałem kogoś tam dalej. Tam właśnie. W tej niebiescy, niebieskiej koszulce. Trzeba będzie go oznaczyć. No chodź, kolego. Nie będę tak długo czekał na ciebie. Dawaj.
Zobacz.
Co mam zobaczyć, koleżanko? Dobra, mam go. Idziemy dalej. Ups. Dobra. O kuźwa. Otóż to, żebyście wiedzieli, macie towarzystwo. Oj, kłopoty. Muszę iść z tamtej strony. Niestety. Tamten by mnie zauważył. Tutaj mnie nikt nie zauważy, jak będę chodził sobie po tych krzaciorach. No chodź, kolego. A jeszcze tam drugi kolega idzie. Cześć, siema. No chodźcie tutaj.
Dobra.
Znalazłeś coś? Ja nic. U mnie czysto. Rozejrzę się tu, a ty idź tam.
O-o. No chodź. Szkoda, że nie ma czegoś takiego, żeby ich, nie wiem, tak ciągle czymś rzucać. Cholera wie, wiecie, o co mi chodzi na pewno. E, dobra. O, pistolet z tłumikiem. Zajebiście. Jest. Mamy to, panowie. Coś może będzie. Dobra, jednego załatwiliśmy. I teraz będzie kaszka z mleczkiem. No, drugi. Trzeci. Jeszcze czwarty, piąty. No. Załatwiliśmy prawie wszystkich. Chyba. Dobra. No i chyba wszystkich załatwiliśmy, co?
No, to chyba wszyscy. Tak to ja rozumiem.
No.
Niezła robota.
Dzięki za pomoc. Ruszajmy. Otworzę bramę. Przyprowadzisz auto?
Jasne.
Dzięki.
Dobra, otwieramy bramę.
To chyba tu.
Chyba tak.
Okej, wjeżdżaj.
Wjeżdżam. Mm, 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 mm. Tutaj mam skoczyć?
Ostrożnie.
Jak zwykle.
Dobra, przesiadka. Wyobraź sobie, że też umiem prowadzić.
Nie wątpię, kochana, ale tak już wolę.
<laughs>
Wow.
Gaty zachodnie.
Przeszukanie ich trochę zajmie.
To prawda, ale na szczęście mamy pewną przewagę nad Hasanem.
Symbole.
Ładnie, co?
Spójrzmy na mapę.
Wow.
Okej, zobaczmy.
Dobra, to zobaczmy sobie mapę.
Jesteśmy mniej więcej tutaj. Mogę śledzić trasę na bieżąco.
Okej. Telefon. O, Sony Xperia. O, ładne zdjęcie. Przeglądaj zdjęcia. O, tutaj mamy tych. O, dziewczynka.
Dobra.
Spójrz na tę wieżę.
Wow. Z jej szczytu można by zobaczyć cały teren.
Może.
Może. No to jedziemy do tej wieży, sprawdzimy ją sobie, oglądniemy, popatrzymy, a czemu nie?
Okej, będę wypatrywać Asava.
Super. Nie, żebym się nim specjalnie martwiła.
A powinnaś. Tym razem już go nie zaskoczymy. Po tobie pewnie niewiele się spodziewa.
Czekaj, to był komplement? To... to brzmiało jak komplement.
Jego ludzie to kretyni, ale Asav jest...
Sorry, muszę coś zrobić.
Że co?
Chyba wiem jak to... Jak to ten... Eee, ja już ten, przyszedłem Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Od razu go sobie kupiłem i go skończyłem. On trwa co najmniej, jak Call of Duty mi się wydaje, że będzie miał z dziesięć odcinków. Um, ale co najmniej on trwa, znaczy się ta cała fabuła pięć, sześć godzin, a może siedem? Coś tutaj było, ale ja już nie pamiętam, bo to już było tak, um, tak długo. Będę musiał się wspinać i bawić się w Indiana Jones i coś tam. Coś tam będzie. Ale najpierw muszę się chyba tutaj wspiąć na samą górę, żeby coś, nie wiem, znaleźć, czy cholera wie. A zobaczymy. W czwóreczkę też grałem. Eee, I to już wieki i wieki temu.
Tylko spokojnie.
Okej, tam na górze?
E, czwórka naprawdę mi się strasznie tak podobała, że nawet czekałem e, na kuriera, żeby mi to właśnie przywiózł jeszcze w dniu premiery.
Na razie tak.
I też specjalnie na tą okazję, bo jeszcze byłem mały, to <laughs> to w ogóle chyba udawałem, udałem przed matką, że jestem chory, że boli mnie brzuch czy coś tam, już nie pamiętam. I zawsze jak coś dostawałem, jakieś tabletki, to zawsze je pod poduszkę chowałem. <laughs> Dobre, co? No i tak właśnie grałem sobie mm, w Uncharted'a czwóreczkę cały dzionek i go przeszedłem.
Aha.
Naprawdę. I gierka jest naprawdę, była i dla mnie jest number one. W ogóle.
Już prawie.
W sensie graficznie i fabuła, naprawdę super.
Oto i nasze symbole. To trwało krócej niż myślałam. Topór siwy? Zobaczmy.
Wskazuje wprost na hojsalskie ruiny. Stara forteca. W zboczu góry. Zaznaczę to na mapie rysunkiem topora. A w bramce numer dwa... Hmm, ciekawe co to takiego. Zapisane.
Chyba będziemy musieli potem obczaić te miejsca.
Sprawdźmy, co kryją drzwi z trójzębem.
Wszystkie.
Stara forteca. Tuż za tamtym wodospadem. Dostaniesz na mapie symbol trójzębu.
Chyba to wszystko, co?
I na koniec drzwi z łukiem.
Kuźwa.
Kolejna stara forteca.
A tutaj?
Na samym środku jeziora.
A dobra. To mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Naskrobię na mapie łuk w tym miejscu.
Siedem miejsc do obczajenia. Normalnie super. Super. No to odcinek będzie dosyć długi. E, powiem wam szczerze.
Wow! Mogłam poszukać windy przed wspinaczką.
No, za późno. Dobra. Ale pamiętam, że coś tutaj było. Tutaj musi być coś jeszcze. Na bank. To tutaj się już nie mylę, bo wiem o tym doskonale. Coś tu będzie. Dokładnie, otóż to. Mhm. Jeszcze kuźwa raz. Ostatni raz. Dobra. Dwa. Trzy.
Kolejna?
Kolejna, otóż to. Kurczę, dawaj, wspinaj się, a nie tak ten. Żwawo się ruszasz, kobito. Ale szczerze mówiąc lepiej ode mnie, bo ja tak bym nie <laughs> umiał się wspinać. Naprawdę. Ale chciałbym. A, trzeba być naprawdę wysportowanym i... Ale to tylko w gierkach. Tak na przykład, nie wiem. Takie wspinaczki to i owo. Dobra, szybko, szybko. Dawaj. Dawaj! Mam!
Ciekawe.
Wreszcie! Co to było?
Jakiś hojsalski żeton.
A jakiś... Tego, żetonik dostaliśmy sobie. A, może być. Dobra. Auto! Gdzie jest nasze autko?
Auto. Co ja zrobiłem? Ej. Dobra, to sobie miejsce obczailiśmy i teraz pojedziemy sobie. Pojedziemy sobie tutaj. Na dole po lewej. Znaczy się tam. Sorki. Um, gdzie jest auto? O, tu jest. Dobra.
Znalazłaś coś?
Tylko jakiś żeton. Stary hojsalski rupieć.
Dobra, muszę sprawdzić
Przyda się nam?
Raczej nie, ale jaki jest ładny.
mapę, gdzie musimy... Dobra, będziemy musieli wycofać się. Tylko gdzie?
Dobra. Rozmawiałyśmy o...
Mówiłaś chyba coś o Asavie?
Muszę sprawdzić jeszcze raz mapę.
A, tak. Jego ludzie to kretyni, ale Asaf jest...
Czy idziemy w dobrym kierunku?
Po prostu musimy go uniknąć.
Może tu? Tak. Dobra. To jedziemy tam.
Nie rozumiem, co przyciąga ludzi do takich Asawów.
To proste. Znajduje słabych ludzi i daje im władzę, poczucie celu.
Poczucie celu. Kit im wciska i tyle.
Poczucie celu. Poczucie celu. A co ty, kobito, wiesz?
Jak w ogóle trafiłaś na Asava, co?
Poczucie celu. <laughs> Nie, żartuję.
Celowo?
Wolę o tym nie mówić.
<laughs> um,
Ewidentnie czuję do ciebie miętę.
Nawet mi nie mów. Kiedyś to było wygodne, ale...
czuję od siebie miętę.
Eee, opowiadaj.
Wolałabym nie.
Sorry, odbija mi.
Może przy drinkach?
Nie ma tyle wody na świecie.
<laughs> Żartuję. Tyle wody, co było wody, wody. Polskiej wody. Dobra. No i jesteśmy. Wow, jak to wygląda. Cool, lipka jasnego. Dobra, jesteśmy w dobrym miejscu.
No dobra, ty się znasz na strategii. Co takiego knuje Asav? Hm, zaraz wracam.
Widzę typka. Kogoś widziałem. Tam koło tej ciężarówki. Ktoś tam był. Z karabinem. Coś będzie się działo tutaj. Mówię wam na bank. Będzie towarzystwo. Ale cóż, kochani, na tyle z odcinkiem trzecim. Jeżeli wam się spodobał odcinek, lajkujcie, subskrybujcie i takie tam. I dziękuję wam, że byliście. No i trzymajcie się cieplutko. Hej, hej.